Od ponad czterdziestu lat rodzina pani Wandy walczy o swoje mieszkanie. A urzędnicy twierdzą, że pani Wanda, jej rodzina nie ma prawa do tego mieszkania. No, twierdzą, że powinna być stamtąd eksmitowana, mimo że rodzina pani Wandy za to mieszkanie kiedyś zapłaciła. Mama pani Wandy, proszę państwa, w latach siedemdziesiątych, dokładnie w siedemdziesiątym czwartym roku, dostała od urzędników miasta Warszawy decyzję, że sprzedadzą mieszkanie rodzinie pani Wandy. No, był nawet wymóg, termin, do którego trzeba wpłacić pieniądze i kwota, którą pani mama, mama pani Wandy wpłaciła. No, niestety urzędnicy twierdzą, że rodzina pani Wandy prawa do tego mieszkania nie ma. A do tego jeszcze chcą ich stamtąd wyrzucić. Ja rozumiem, że państwo po prostu czują się oszukani.
No ja stwierdzę cały czas, że w tej chwili to, co stanowisko urząd przyjął, zresztą od samego początku, bo to trzeba było się jeszcze w parę innych rzeczy, że tak powiem, zagłębić, żeby poznać to dalej, ale urząd od zawsze robił nam problemy i to, co w tej chwili pozycja, jaką prezentuje, to dla mnie to jest złodziejstwo.
Szanowni Państwo, pani Wandzie cały czas, podkreślamy to, grozi eksmisja, bo urzędnicy twierdzą, że pani Wanda nie ma prawa do tego lokalu. No, w takim razie powinna się z niego wynieść. Jest z nami, proszę Państwa, Michał Otręba z ruchu Niepokonani dwa tysiące dwanaście, do którego pani Wanda, rozumiem, zgłosiła się. Czy to państwo znaleźli ten problem? Jak to wyglądało? Bo wiem, panie Michale, że wiele pan robił w tej sprawie też, żeby pomóc pani, Wa- pani Wandzie.
Witam serdecznie. My faktycznie wiele razy pisaliśmy w tej sprawie. Ja,
A gdzie pan pisał?
no, chyba do różnych, ja dla przykładu wziąłem kilkanaście tylko pism, które żeśmy wystosowali do różnych instytucji w naszym kraju, począwszy od Rzecznika Praw Człowieka, nawet do pana prezydenta, bo ta sprawa jest troszeczkę bulwersująca.
Bo tam jakieś dokumenty widzę, że pan ma w ręku.
Ja powiem tak, tą sprawą nie zajmujemy się może tak długo, jak, jak ta sprawa jest długa. Ja może troszeczkę mam mniej lat niż, bo przed, po siedemdziesiątym czwartym się urodziłem, ale powiem w ten sposób. Nieładnie jest zabrać coś, da, zapłacić za coś i, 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 i coś zabrać. To, to jest tak jakby... Yy,
No wszyscy to czujemy właśnie. Mam wrażenie, że państwo gdzieś też tylko, nie wiem, może
Złodziejstwo.
tak, tylko że, tylko że
szefowie nie pozwalają to powiedzieć wprost, no nie
I to jeszcze przez urząd.
Ale sąd dał.
wiem, no.
Złodziejstwo urzędu.
Ale co chce? Pani mówi cały czas, że sąd tak uważa, tak? Ale to chce pani powiedzieć tak, to jak sąd jest bezduszny, to my urzędnicy też będziemy?
Tak. Że nie należy się...
Panie redaktorze, cztery sądy
No,
Nie cztery sądy, bo sprawa jest
dwanaście składów
Pan
zupełnie inna.
sędziowskich.
Ale w innych sprawach.
mecenas siedzi obok, bardzo proszę.
Co pan miesza bzdury
Ale przepraszam bardzo, sądy
Dobrze.
jakieś w ogóle?
mówiły całkiem o innych sprawach, to jest po pierwsze. Po
Oczywiście, w innych
Tak jest.
drugie, po drugie jeżeli,
sprawach.
Wszystkie dotyczyły tej nieruchomości.
jeżeli, chodzi o, jeżeli chodzi o te sprawy, to nie są te sprawy, panie burmistrzu, pan o tym doskonale wie. Po pierwsze.
Bardzo dobrze pan wie.
Po drugie, bardzo pro, prosto można zakończyć tą sprawę. W, z trybu samokontroli możecie wszcząć to postępowanie i zakończyć tą gehennę.
Oczywiście.
Nie jeden rok, nie dwa, czterdzieści.
A nie udawać złodziei dalej.
Powinniście się wstydzić. Obywatele są potrzebni, są wam tylko i wyłącznie cztery lata, tak?
Tadeusz Miszkiewicz siedzi obok, właśnie przejmuje mikrofon. Panie mecenasie, pan jest adwokatem i prowadzi tę sprawę.
Dzień dobry, witam. Tak.
To proszę nam wyjaśnić, rzeczywiście za każdym razem sądy mówią, że pani Wanda nie powinna być właścicielką tego mieszkania?
To znaczy absolutnie, można powiedzieć w ten sposób, absolutnie nie ma i nie było sprawy dotyczącej zobowiązania do złożenia oświadczenia woli, do przeniesienia jak gdyby tego mieszkania.
Czyli wytłumaczmy, nigdy to nie dotyczyło tego, żeby...
Takiej sprawy się w ogóle, taka sprawa się nie toczyła w ogóle o to mieszkanie.
Ale to spróbujmy to, ten prawniczy język przełożyć bardziej na taki ludzki. Czyli nigdy tak naprawdę sprawa nie dotyczyła tego, że urząd ma przenieść na panią Wandę prawo własności.
Nie do, tak, nie do, dokładnie, nie było takiej sprawy. Mało tego, nie było też sprawy o zwrot tych pieniędzy. Takiej sprawy nie było, więc twierdzenia jak gdyby, że e, pani przegrała jakąś sprawę, są nieprawdziwe po prostu w tym.